No to czas zacząć chyba Simsmasy. Cześć, witajcie, ja jestem Pioterek i witam was w pierwszym odcinku Simsmasa na moim kanale. Witam was po bardzo długiej przerwie, ale czekałem na ten właśnie dzień, żeby zacząć robić Simsmasy. Mam nadzieję, że razem przetrwamy jakoś do świąt. Witam was w Galimatiasie z naszą rodzinką, z Leilą, Andrew i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że y, ogólnie cieszycie się, że będę robił Simsmasy, chociaż nie wiem, czy w ogóle jesteście tam po drugiej stronie. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i tam komentarz, że jesteście. Napiszcie, co myślicie o intrze, bo mi się bardzo podoba. I ogólnie powiem wam, że Simsmasy nie będą pojawiały się codziennie, tylko będą pojawiały się tak mniej więcej dwa razy w tygodniu lub co dwa dni. Jeszcze zobaczę, jeszcze muszę to ustalić. Ale y, będą bardzo częste filmiki aż do świąt. Y, raz może być, y, wiecie, poniedziałek, wtorek, a raz może być na przykład poniedziałek, środa, y, piątek i tak dalej. Y, także jeszcze wszystko się ustali. Na pewno będę pisał w tych informacjach w ka- na karcie społeczności, także możecie tam mnie obserwować. Także możecie zajrzeć na mojego Instagrama, żeby być na bieżąco i ogólnie, żeby zobaczyć, jak wyglądam, bo pewnie niektórzy wie- nie wiedzą, jak w ogóle wyglądam. Także Instagram macie w opisie i my zaczynamy. Jak widzicie, Leila jest trochę przebrana. Zmieniłem jej tutaj, dodałem, jak to się nazywa, taki, no taką cieplejszą tą bluzę z jakimś tam swetrem zielonym, trochę taki może kolor do świąt, w sensie może czerwony to taki bardziej świąteczny, ale dobra, nieważne. Mi tam pasuje. Ogólnie y, możecie napisać, czy, czy jecie coś, czy, czy, czy pijecie. Ja akurat teraz sobie zrobiłem um, herbatę z cytryną, także jest zimno, także no trzeba było trochę sobie coś zrobić. Tutaj mamy naszą Clio. Clio jest ubrana w sweter też, żeby było jej ciepło. No i oczywiście Andrew. Andrew yy, nie zmieniałem nic, bo yy, wydaje mi się, że jest bardzo dobrze ubrany. Taką kurtkę ma yy, zimową, a tutaj yy, nasz kotek jest yy, oczywiście dalej ma taki czerwony tutaj te ubranko, no bo w sumie czerwony też pasuje do świąt, taki świąteczny. Także teraz widzimy się w rozgrywce. Okej, jesteśmy już w rozgrywce. Jak widzicie, jest czwarta nad ranem, także no y, trochę szybko wcześnie wstali tutaj. E, Andrew jest spięty. Dlaczego ty jesteś spięty? Ty grasz. Dlatego też y, weź może... Albo w sumie możesz pograć trochę, jak tam chcesz. E, generalnie to powiem wam, że... Um, graj. Że bardzo się cieszę, że wróciłem, bo jakoś tak mi brakowało tego nagrywania i tego takiego rozmawiania w sumie to samemu do siebie. Um, czemu tu coś śmierdzi w tej lodówce? Weź y, tutaj szybko wyrzuć zepsute jedzenie. E, także tak.
E, jak widzicie, aha, bo ja nie mówiłem, co tu się zmieniło. W sumie tu za dużo się nie zmieniło, tutaj tylko dodałem łóżko i zmieniłem te, e, no tak, ustawienie tu zmieniłem w, w jej pokoju. Um, co jeszcze tu dodałem? Z-, dodałem tutaj, e, takie pie-, pierdoły świąteczne. Um, tu jakieś drzewko, tu jakieś takie rzeczy. E, no i oczywiście tu um, te, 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 no widzicie co. A, i tutaj jeszcze te śnieżynki. Dlaczego ten kot płacze? E, nie wiem. Okej, także tak. E, mamy jesień, jak widzicie. Mamy sześć z siedmiu dni, zaraz zaczyna się zima. Też nie chciałem od razu zacząć od zimy, no bo wiadomo, e, przed zim-, teraz mamy, w sumie jeszcze nie mamy śniegu, a tutaj jak będzie zima, no to wtedy spadnie śnieg. Dlatego jeszcze nie mamy śniegu. Ogólnie możecie napisać, czy już padał u was śnieg, bo u mnie padał, ale no oczywiście się roztopił. Także no nie bardzo. Okej. E, mamy piątą trzydzieści trzy, to weź tak, ty zostaw go. Ja bym chciał, żebyś ty zrobiła coś na o-, na śniadanie, nie na obiad. E, może jakieś tosty z serem dla rodziny, to wtedy akurat Clio jeszcze przed szkołą zje, bo dzisiaj jest piątek, Clio idzie chyba do szkoły, tak? Um, zaraz sprawdźmy, tak chyba idzie. Tak, za trzy godziny idzie, także... A ona nie odrobiła jeszcze pracy domowej tak w ogóle. A co to jest? Bilet na simowe sesje. Aha, nie, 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 my nie chcemy simowych sesji. Dlaczego ona w ogóle nie ma ze sobą tutaj tego, tej pracy domowej, to ja nie wiem. Gdzie ona ją wywaliła, to ja też nie wiem. Ogólnie chcę wam też jeszcze powiedzieć, że mam inny kanał, który jest u mnie w polecanych, także jeżeli nie subskrybujecie jeszcze go, to zapraszam do subskrypcji. Generalnie tam będą się pojawiały inne film, in, filmy z innych gier. Jeszcze nie ma tam żadnego filmu, ale na pewno się pojawi. Generalnie co tam możecie się spodziewać, jakie filmy, w sensie jakiego typu filmy, to um, filmy typu Dead by Daylight. Ogólnie teraz ja jestem fanem Dead by Daylight. W sumie no nie teraz, jestem już bardzo długo fanem Dead by Daylight. Ja non-stop gram, także jeżeli gram, to i będę też nagrywał. Te, także też pamiętajcie, że jeżeli ten, jeżeli zasubskrybujecie tamten kanał, no to niestety mogą się wymsknąć mi jakieś słowa, bo no wiadomo, Dead by Daylight jest grą taką, yy, bym powiedział, taką taką inną niż Simsy i no w Simsach raczej się tak za bardzo nie denerwuję. Dlaczego ona płacze? Pokaż ty. Um, już ci zaproponuję. Daj przysmak. Ogólnie mam nadzieję, że nie będziecie um, źli, że będę sobie popijał. Tutaj mam ze sobą e, herbatę z cytryną. No ale jest tak zimno, dlaczego ty się rozebrałaś? No, dobra. A w ogóle tak, ty idziesz do pracy.
Idziesz do pracy o jedenastej, okej. Masz czytanie książek, musisz zrobić czytanie książek, także weź sobie, może przeczytaj jakąś książkę. Um, tylko, że ty książek nie masz. Chyba że gdzieś tu są? Coś? Kurde, tu nie mamy książek. A można czytać... Tak, ty się najadłaś, tak? A masz coś jeszcze? Dobra, to weź idź jeszcze skorzystaj, no bo mamy siódmą, zaraz idziesz, idziesz do szkoły. Ty masz głód, także zostaw, idź zjedz tosty. A ty, mamunia, weź sobie może... Um, tutaj może można zamówić? Chyba można, mam nadzieję, że można zamówić y, sobie um, książki o zamów. Kup książki, o. Idź kup książki. E, jako ty sobie kupisz? Może sobie kup, um, sobie kup, co ty byś sobie mogła kupić? Gitara, a pokaż wszystko, czekajcie, ja zmienię na literaturę, na fantazy. O, ja bym sobie fantazy. Nie, w sumie ja bym nic nie przeczytał, bo ja nie lubię czytać książek. Dobra, weźmy, kupmy sobie zmrok i weź, przeczytaj teraz sobie ten zmrok. A, także okej. Ogólnie powiem wam, że tak, że y, zacząłem studia. Także no możecie być ze mnie dumni, że poszedłem na studia. A, tak, i zacząłem studia, studiuję filologię francuską z angielskim. Um, jest całkiem fajnie, powiem wam, że już trochę się nauczyłem, już trochę umiem mówić po francusku, bo to jest francuski od podstaw, także ja się dopiero uczę języka. A, samotność na przerwie. Ostatnio na przerwie nikt nie chciał się ze mną bawić, skończył się samotnym w dłużej. Mam sobie zajęcie, czy możesz się przyłączyć? Zapytaj dzieci. Okej. Mamy siódmą pięćdziesiąt dwa. E, ty posprzątasz? Okej, to w sumie bardzo dobrze, że posprzątasz. E, to posprzątaj, e, kochana, tutaj mi. I zaraz pójdziesz do, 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 do szkoły. Już chyba idziesz, tak? Idziesz do szkoły. A, a Andrew. Ogólnie powiem wam, że tak, że tutaj e, ja chciałem gdzieś wstawić... Kurczę, denerwuje mnie ten kot. Nie wiem, co się dzieje. Ogólnie, no dobra, nieważne. Um, chciałem wstawić gdzieś tutaj bieżnię, bo oni po prostu są masakra. Oni są y, tak przytyli, że muszą trochę się odchudzić i muszą trochę pobiegać na bieżni albo poćwiczyć oczywiście. Um, co nie możesz, gdzie nie możesz przejść?
Lamina.
Weź się pobaw tu wskaźnikiem z nim. Pobaw się wskaźnikiem i powiem tak. Mm, ja bym chciał, żebyś ty ugotowała dzisiaj na obiad coś dobrego, bo jak przyjdą ze szkoły i ogólnie przyjdziesz ty z pracy, no to trzeba będzie coś zjeść.
Kiss it?
Ja myślę, że naleśniki dla całej rodziny. Wtedy będzie ok. Eee, I co jeszcze?
Oh, Philibach.
Okej. Ja mam nadzieję, że ogólnie spodoba wam się takie, spodobają wam się takie Simsmasy, bo yy, generalnie no nie będą tylko te Simsmasy, w sensie, że seria z Galimatias, tylko będą oczywiście różne speed buildy, czy tam yy, planuję też nową serię, ale to też jestem w trakcie właśnie nagrywania, także no zobaczymy, jak to mi wyjdzie i generalnie czy wyjdzie wszystko. Jeżeli macie jakieś pomysły, co bym mógł zbudować też świątecznego, to możecie dać znać w komentarzach, na pewno rozważę taką opcję i będzie wszystko ok. Boże, gdzie on mieszka? Gdzie on pracuje?
Philibach.
Gdzie go wywiało? A on jest zmywa... zmywacz naczyń. Matko jedyna. No dobra, to będziesz zmywał te naczynia. A ty idziesz na jedenastą chyba, tak? Idziesz na jedenastą, ale ja bym chciał, żebyś ty, kochana, mi tutaj czytała tę, tą książkę. Aha, dobra, to ty będziesz robiła naleśniki i przeczytasz książkę. A, okej. Powiem wam też, że bardzo brakuje mi takich e, serii na YouTubie, e, w sensie na SimsTubie, takich e, z Simsów, w sensie takich e, świątecznych teraz.
Yeah.
E, także, bo ja lubię, bardzo lubię oglądać takie serie świąteczne, no bo wiadomo, jest, e, bo jest taki klimat świąteczny, nie? Ja już teraz tak, jeszcze nie mamy grudnia, bo ja to nagrywam przed grudniem, no bo chcę, wiadomo, jak najwięcej tych filmów nagrać.
Susu.
Eee, proszę cię, weź, kobieto, rób tu, czytaj.
Uh-huh.
Nie, nie tu. Eee, przeczytaj. Eee, chcę jak najwięcej tych e, wszystkich odcinków nagrać, żebyście mieli jak najwięcej. Um, no i oczywiście, żeby nie zrezygnować po dwóch dniach czy coś takiego, no bo ja jestem też tego warty. Znaczy tego warty. No wiadomo, o co chodzi. Um, także taka to jest robota. E, no niestety tak musi być. E, weź tutaj, idź, skorzystaj jeszcze. Nie, nie, to tylko skorzystaj. I będzie ok. Co my tu mamy jeszcze? Tak, ty masz... A jedenasta. Zostaw. Idź. Gdzie ty to położyłaś?
A tu, okej. To ja położę to na prasowalnicę. I słuchajcie, widzimy się, jak oni wszyscy wrócą już z pracy. Okej, słuchajcie, Clio wróciła już z, ze szkoły. Także ja bym chciał, żeby ona może trochę pobawiła się w deszczu, póki jeszcze tata nie przyjdzie, bo jeżeli tata przyjdzie, to bym chciał iść z nim na siłownię, bo no wiadomo, przytyło mu się trochę, także czekamy na tatę do siedemnastej, bo on kończy chyba o siedemnastej. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie. E, niestety, no, Leila kończy o dziewiętnastej, także Leila będzie musiała zostać w domu i pójść innym razem. Także słuchajcie, tak. E, tutaj widziałem, że są oczywiście te plakaty. Ja bym chciał, żebyś ty wzięła plakat. To sobie przyczepisz na... Na co sobie przyczepisz? O kurczę, przyszedł. Awans na stanowisko. O kurczę, dostaliśmy awans. No i super. Um, dobra, wzięła tak. Dobra, słuchajcie, tak, pokaż tu. Ja mówię cały czas słuchajcie, już mnie to denerwuje. No ale nieważne. Eee, to tak, my pójdziemy sobie do, do na siłownię, bo no trzeba trochę schudnąć. A tutaj mamy siłownię, także lecimy na siłownię, sami idziemy, bo nie będziemy tutaj córki zabierać, no bo wiadomo, ona musi się uczyć, także niech się uczy i, i przyjdziemy, akurat będzie nauczona, a my sobie poćwiczymy i trochę schudniemy. Generalnie możecie napisać, jak tam wam mija dzień w szkole, dni w szkole, jak wam mijają i czy macie zdalne, czy macie normalne, stacjonarne, no bo wiem, że niektórzy mają tam zdalne, jeżeli ktoś tam jest, wiadomo, chory, no to wtedy przechodzi się na zdalne. Także um, możecie dać mi znać. Okej. Jesteśmy tutaj. Teraz weź ty się jeszcze przebierz, bo trzeba się przebrać. No gdzie ty będziesz w takiej koszuli się... Znaczy w takiej koszuli ćwiczył. I idź weź yy, ćwiczenia rób. Zaraz zobaczymy, jak tutaj. O kurczę, a kto to jest tutaj?
Mona Corbo.
On wyglądała ładniej jakoś z tyłu.
Roy. Flamon Mishkabao.
No nieważne. E, tak, zrobisz tutaj ćwiczenia na bieżni, a później pójdziesz... Czemu ja nie mogę tego? O. Później zrobisz to, to jest to samo, a później idziesz, to robisz. A mamy tutaj w ogóle, y, będziemy mogli wziąć prysznic? Będziemy chyba, nie? To później weźmiesz y, szybki prysznic i pójdziemy sobie do domu. Także ćwicz, ćwicz, akurat Leila. A właśnie, pokaż mi Leilę. Festiwal światła.
Co to jest za festiwal światła? A to ten taki. Nie no, nie będziemy szli. Okej. A Leila jeszcze ja bym chciał, żeby ona yy, pracowała ciężko. To trochę może... Pokaż, ile ci zostało do... A ty awans dostaniesz, no to super, dobra. To akurat okej.
Mon Zika.
Pęcherz masz. To idź, skorzystaj. Skorzystaj sobie, raz, dwa. I pójdziesz y, tutaj ćwiczyć, a później tutaj ciosy będziesz ćwiczył. E, wiem, że śmierdzisz, ale no nic nie poradzę, na razie musisz poćwiczyć, no bo nie będziesz się kąpał dwa razy. Lecisz. Awans na sto... Patrzcie, awans na stanowisko blogerka. E, będzie pracować jako blogerka. Ile będzie zarabiała? trzydzieści dwa na godzinę. Dlaczego ty bierzesz prysznic? Przecież ja ci nie pozwoliłem. Wychodź. Masz ćwiczyć, bo ty musisz schudnąć. I ćwicz ciosy. O, pokaż się. No przytyło ci się, musisz trochę poćwiczyć, bo nie możesz tak wyglądać. Żona cię zostawi i później która cię weźmie. Patrz jak daje. No nie przesadzaj, jeszcze tutaj możesz ćwiczyć ciosy. Raz, dwa. Poćwiczysz i może na dzisiaj wystarczy, to sobie tak, poćwiczysz ciosy i weźmiesz prysznic, raz, dwa, a później pójdziesz do domu, to tam naleśniki Leila zrobiła, także będzie ok. No.
Wixa Flumi
Idź weź prysznic.
Wixa Flumi Epsa.
No. No idź ten prysznic weź, jak ten tutaj wlazł. Raz, dwa, a później pójdziesz do domu. No kurczę i patrzcie. No patrzcie, jak on się słucha. Oj, dobra, widzimy się w domu. Okej, jesteśmy. To weź ty na szybkiego, szybko prysznic tutaj. Weź prysznic. O kurczę, patrzcie, jak on ona, ten kot nam kanapę porwał. A ty co? Czemu ty jesteś taka kręcznie, niezręcznie? A co się stało? Idź pograj sobie. Możesz trochę albo rozmawiaj na czatrumie. Porozmawiaj z innymi na czatrumie. Ty higienę masz nie swoją. Weź to posprzątaj. Później skorzystasz. Skorzystasz sobie trochę. O Jezu, weź wal w drzwi.
Wal w drzwi, a ty chcesz co jeszcze? Zabawa, tak? Stój. E, idź weź... Um, um, gdzie tu jest? Otwórz, otwórz i weź te naleśniki zjedz, co zrobiła. Weź porcję.
<laughs> Drazolaba.
Czekaj ty na hałas. A ty musisz... E, czemu ty jesteś zezłoszczona? Co jest? Aha, właściwie sąsiedzi. No też w sumie, no dobra. E, Okej. Tak, ty chcesz zjeść, także zjesz sobie. A, i pójdziesz od razu spać. Tak, pójdziesz spać. A, a Leila musi iść e, wziąć prysznic i też pójdziesz spać. Aha, i jeszcze musisz wyrzucić ten. E, Wyrzucić... Nie, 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 weź resztki, tylko musisz wyrzucić te stare jedzenie zepsute. No i oczywiście musisz posprzątać po sobie, bo mężulek nie posprząta. A ty mała już idź spać. Zostaw ten komputer. Um, I zobaczymy, co tu wszystko... Okej. Ale dlaczego ty nie śpisz? Masz spać. A ty jeszcze weź tak, napełnij miskę i dopiero możesz iść spać. Okej, także słuchajcie, ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że pierwszy Simsmas wam się podobał. Jeżeli macie jakieś propozycje do, co do nagrania jakichkolwiek odcinków, piszcie mi w komentarzu, piszcie, jak wam się podoba Simsmas i zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję i pamiętajcie o dzwoneczku, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, także trzymajcie się, no i cześć!